Witam wszystkich uczestników programu Mały Mistrz, programu ogólnopolskiego. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować dla tych, którzy realizują w Polsce program Mały Mistrz, czyli dla dzieci, dla nauczycieli edukacji wczesnoszkolnej, nauczycieli wychowania fizycznego, próby sprawnościowe, a także próby oceny parametrów somatycznych, które są obowiązkowe w programie Mały Mistrz. W naszych dzisiejszych zajęciach wezmą udział uczniowie i nauczyciele oraz pani higienistka Szkoły Podstawowej nr 23 w Rzeszowie i będą to Milenka, Ewa, Kamil, pani Aneta, która jest nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej i pani Ula, która jest naszą higienistką szkolną, która pomoże nam tutaj wykonać próby te oceny parametrów somatycznych. Pokażemy cały test, wszystkie próby, a te zajęcia dzisiejsze rozpoczniemy od krótkiej rozgrzewki. Teraz rozpoczynamy krótką rozgrzewkę. Tak, biegniecie za mną. Biegniemy kolanka wysoko. Pięty obok pośladki. Dobrze, zatrzymujemy się, stajecie tutaj przede mną, ustawiacie się przodem do mnie. Tak, każdy ma dużo miejsca, na odległość wyprostowanych ramion. Dobrze. I rozpoczynamy krótką rozgrzewkę w miejscu i zaczniemy od krążeń ramion do przodu. Krążymy obie rączki do przodu, to teraz może do tyłu. Tak, duże kółeczka. Dobrze, stajemy w lekkim rozkroku. Ramiona do góry i spróbujemy tak żeby kolanka były wyprostowane, wykonać 2-3 skłony. Raz, dwa, trzy, super. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, teraz postawa swobodna. Spróbujemy zrobić 3, 4, 5 przysiadów, dobrze? Na całych stopach z rączkami do przodu. Raz, dwa, ładnie, trzy, cztery i 5. Dobrze, teraz zrobimy podpór przodem.
Dokładnie podpór leżny przodem. Trzymamy ładnie, policzymy do 5. Wszyscy razem. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3,
Dobrze, dziękuję. Przechodzimy do siadu prostego. Siad prosty. Nóżki proste w kolanach i staramy się dotknąć do paluszków. Dobrze, wyprost i jeszcze raz. Kolanka proste, pięknie. Wyprost i jeszcze raz. I wyprost. Dobrze, wstajemy do góry. Umiecie skakać pajacyki? Pokażę Wam, skoczymy kilka pajacyków.
Umieją.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Po krótkiej rozgrzewce przejdziemy teraz do oceny parametrów somatycznych i tu nas będzie wspomagała pani Ula. Zapraszam do naszej wagi antropometru.
Chodźcie, idziemy się uważyć i mierzyć.
Przystępujemy do oceny parametrów somatycznych i pierwszą taką tutaj wartością będzie wysokość ciała. Proszę. Milenka wchodzi jako pierwsza.
Wyprostuj się ładnie.
Ja dodam, że wynik podajemy z dokładnością do 0,1 cm, czyli 126.
126. Proszę.
Ewa.
Ewa teraz.
Prostuj się, rączki opuść, tak.
Tak.
123,5.
I
123,5 i
Proszę.
Kamil.
Kamil.
Wyprostuj się.
Tak.
123,5.
123,5. I drugi parametr somatyczny to masa ciała i Milenka rozpoczyna.
Proszę bardzo. 26,4.
26,4. Dobrze.
Proszę.
Ewa.
21,8.
21,8 i Kamil.
Proszę. 21,8. Wy to
21,8. Dobrze, dziękuję. I teraz już przystąpimy do testów sprawnościowych, a testy sprawnościowe rozpoczniemy od skłonu dosiężnego w siadzie, który wykonamy.
Nie ubieramy butów, zostajemy bez butów.
Ja przygotuję tylko skrzynię. Ja pokażę, jaką próbę należy wykonać. Tu mamy taki blat przygotowany, położony na skrzyni. I teraz oczywiście należałoby tutaj, jak dzieci mają buty ściągnięte, tak żeby było widać.
O, stańcie sobie tutaj.
I teraz przy kolankach prostych Należy jak najdalej sięgnąć tutaj na tym blacie. Oczywiście tą próbę będziemy powtarzać dwa razy. Nagrywamy teraz? Teraz. Milenka, pierwsza próba. Ile mamy? 26. 26. Na razie Milenka wstaje. Podchodzi Ewa.
Prostujemy nogi w kolanach i sięgamy ramionami daleko, jak najdalej.
Tak. Jak najdalej. 30. Bardzo ładny wynik. Prawie tyle co dyrektor. I Kamil.
Prostujemy nogi w kolanach.
Pięknie, super. 27, 27. I tą próbę powtórzymy. Proszę, Milenka.
Jeszcze raz Milenka. I proste nogi.
Tak, i daleko. Pięknie, 20, 30. 30, czyli jest prawie o 4 cm dalej. Ewa, proszę bardzo.
Stopy. Play.
Tak, daleko. Dobrze, 31, też dalej. I Kamil. Proste nóżki. No i teraz tu jest 29, czyli to jest lepiej, czyli każde dziecko się zrobiło lepiej, zrobiło lepiej. Dziękuję. Trzeba podejść, ustawić się tutaj niedaleko tej naszej taśmy mierniczej. Nóżki swobodnie na szerokość barku. Robimy zamach, przede wszystkim mocny do tyłu, uginamy nóżki i jak najdalej skaczemy do przodu. Jasne? Próbę będziemy wykonywać dwa razy, dobrze? Tutaj wykorzystamy też taki pisak zrywalny po to, żeby zaznaczyć dokładne miejsce, gdzie dziecko wykonało skok w dal i prosimy Milenkę jako pierwszą. Tak, zamach Milenka i jak stop i zostaje w miejscu. Zaznacz, dobra. Dobrze, i zobaczymy, o, wystarczy. I teraz sobie tu można by było coś przyłożyć, ale generalnie mamy 95 cm. Ja sobie zapiszę pierwszą próbę, 95,00. I Ewa, proszę. Czyli też tak, szeroko i mocny zamach i stop, zostajesz. Co? Nie ruszaj nóżki, tam prawa nóżka, prawa będzie, bo tam była troszeczkę przesunięta, tak, prawa. I od razu sobie ściągniemy sobie tutaj.
Ja muszę wyjść.
Mamy pięknie, 1 metr i 1 centymetr. 1,01.
Kamil, szerzej stopy i teraz zamach rączkami i hop, stój. Dobrze. Prawa nóżka, tak. I ile mamy? Ile tu będzie? Sobie zmierzymy. Pięknie, 1,7 cm. I druga próba. Proszę bardzo. Tylko szerzej nóżki. Milena, tak. I teraz mocny zamach. Hop. Stój w miejscu, dobrze. Zmierzymy. Stój, stój w miejscu. Zaraz zobaczymy, ile to wyszło. Zaraz ja sobie zmierzę, tak. O, i to będzie pięknie więcej. 1,3 cm. 1,03. I proszę, Ewa. Tylko szerzej nóżki, tak? Mocny zamach do tyłu i teraz hop! I stój w miejscu, pięknie.
Chyba tak, tak?
Tak, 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 dobra. Dobrze.
Zaznaczam dwie linie jako druga próba.
Okej. Druga próba i mamy 1,04. I Kamil, proszę bardzo. Jeszcze raz, Kamil, powtórz, bo Ci troszeczkę stopa najechała na linię. Jeszcze raz, tak żeby stopa była przed linią, troszkę bliżej linii, ale tak sobie swobodnie stań. O i teraz pięknie, Kamil. I teraz zamach mocny. Hop. O, i stój ładnie w miejscu, dobra. Dobrze, i tu mamy 1 metr. Teraz będzie 1 metr. Dobrze, teraz pani Aneta włączy stoper. Pokażemy, jak należy wykonać deskę w tym roku szkolnym w ramach prób sprawnościowych Małego Mistrza. Ja może pokażę pierwszy, a Wy spróbujecie naśladować. Robimy podpór, rączki układamy w ten sposób, prościutko. Proszę bardzo. I próbujemy zrobić deskę. O, w ten sposób. I trzymamy. Dobrze, dziękuję. Wstajemy do góry. Przedstawcie się, kto dzisiaj ćwiczył. Kamil i Milena. Także Kamilowi i Milenie dziękuję. Wszystkim życzę udanego roku z Małym Mistrzem i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy. Za linią. To ja teraz pokażę. Czyli jak będzie start, biegniemy, patrzcie, dwie stopy, 1, 2, 3 i 10. I w tym momencie wyłączymy stoper i to będą wszystkie próby, dobrze? Uwaga, start. Dwie nóżki, 1 i wracamy szybko. 2, super, dwie nóżki za linią, 3, super. Ostatnie 2, 9 i ostatni odcinek.
Szybko, szybko, szybko.
10, pięknie, super. Ile?
26 sekund, 49 sekund.
26, tutaj to tak, 49, dobrze. I Ewa. Wiesz, Ewa, o co chodzi, tak? Nóżka przed, uwaga, start. Dwie nóżki za 1, super, tylko za linię. Pięknie, 2 i już.
I teraz najszybciej jak możesz.
10 i ostatni.
Najszybciej, najszybciej.
I tyle, super, 10.
Jest. Chodź 31 i 18 sekund.
Ile? 31, 18, tutaj do 0, chyba 1 setnej.
Chodź, Ewa.
Uwaga, Kamil gotowy?
Tak, ty.
Uwaga, start. Dwie nóżki za linią. 1 i wracamy szybciutko. 2, 9
I ostatni.
i 10. I super. I tyle. Ile?
25, 39.
25, 39. Dobrze. Słuchajcie.
Świetnie wam poszło, super.
Ustańmy sobie tak, jak było na początku.
Tak, teraz trzeba odpocząć trochę, tak?
Chciałbym Wam ładnie podziękować. Tak jak zaczęliśmy.
Chodźcie, odpoczniemy.
Witamy wszystkich na kolejnym roku realizacji programu Mały Mistrz. W tym roku mamy zmianę, jeżeli chodzi o próby sprawnościowe. Chcielibyśmy wszystkim, którzy realizują ten program Mały Mistrz w Polsce, pokazać modyfikację próby deski podporu leżeń przodem i zaprezentować nową próbę beep testu, która od tego roku szkolnego jest próbą obowiązkową, jeżeli chodzi o Małego Mistrza. Może rozpoczniemy od beep testu. Przypomnę, że jest to bieg, biega się odcinki 20-metrowe przy odpowiednim sygnale i tutaj pani Dorotka nam pomoże tą próbę przeprowadzić. Włączy sygnał, musimy sobie wyznaczyć odcinek 20-metrowy i według wskazania, które będziemy słyszeć na głośniku, czyli najlepiej wykorzystać jakiś głośnik JBL, plus oczywiście nagranie beep testu i teraz spróbujemy razem pokazać, jak ta próba powinna wyglądać. Jedną minutę. Proszę, ustawimy się Matko razem, będziecie ze mną biegać. Będziemy biegać tam i z powrotem, dobrze? Tylko w moim tempie. Możemy, Dorotka?
Tak, żeby było głośniej.
Czekaj i obserwuj pokaz. Kiedy demonstrujący zakończy odcinek, zrówna się z wami i wykona napór do dalszego biegu.
Dzieci ze mną biegają, dobrze?
Na drugi modulowany sygnał rozpocznij próbę i pobiegnij wraz z nim. Instruktor rozpoczyna teraz pokaz. Uważnie obserwuj, jak szybko się porusza i wystartuj dopiero na drugi modulowany sygnał.
Będziemy biegać i start.
Start!
Biegniemy. Zero.
Etap pierwszy. Etap drugi. Etap trzeci. Etap czwarty. Etap piąty.
Na koniec chciałbym dodać, że ćwiczenia pokazywały te wszystkie testy, próby uczniowie klasy pierwszej, którzy rozpoczęli edukację wczesnoszkolną, edukację w naszej szkole, Szkole Podstawowej nr 23 imienia Jana Pawła II w Rzeszowie, czyli Milenka, Ewa i Kamil, a ich nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej jest pani magister Aneta Dereń, która będzie też w tym programie uczestniczyła. Także gratuluję, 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 gratuluję. Chciałem jeszcze na koniec powiedzieć, że te koszulki są dla Was. To jest prezent za to, że wzięłyście udział w tym teście, w tych próbach, i też dodam, że wszystkie dzieci w Polsce będą patrzeć, jak byście pięknie te próby wykonywały. Ja jeszcze też może dodam, że film był kręcony przez wicedyrektora szkoły, który jest za kamerą, pana dyrektora magistra Krzysztofa Sacałę, który właśnie nam tutaj też nas wsparł w tym instruktażowym filmie. Także dziękujemy i życzymy wszystkim dobrej realizacji programu Mistrz w całej Polsce.
To jeszcze pomachajmy wszystkim dzieciom z Polski.
Dziękujemy bardzo. Machamy wszyscy, tak. Dziękujemy bardzo.